<laughs> Siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski i witam w dzisiejszym odcinku z gry Shakes and Fidget. Jak widzicie, dzisiaj halloweenowy odcineczek. Pierwszy halloweenowy odcineczek, bo będziemy teraz za każdym razem do prawdziwego Halloween będziemy robili właśnie sobie takie odcinki straszne i upiorne. A dlaczego? Przeczytajcie sami. Już od dziś, od godziny szesnastej będzie, może zrobimy, można znaleźć klucz do domu strachu w kopalni klejnotów od poziomu dwieście czterdziestego w strefie światła i trzysta pięćdziesiątego w strefie mroku. Czeka na Ciebie dziesięć nowych, mrocznych wrogów, których musi Ajgowski, nasz szalony Bard, pokonać. Przygotujcie się na spotkanie z najlepszymi, albo raczej najgorszymi złoczyńcami z horrorów. Tak więc ja jestem już gotowy, żeby się z nimi dzisiaj zmierzyć, ale na wstępie zacznijmy od tego, ogłaszamy mega, mega konkursik, bo mamy do rozdania pięć kodów na pięćdziesiąt grzybków, cztery kody na sto grzybków i dwa szaleńczo ogromne kody na dwieście pięćdziesiąt grzybków. Pierwszy konkurs, który dzisiaj ogłaszamy, jest na dwieście pięćdziesiąt grzybków. Tak, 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 tak. dwieście pięćdziesiąt grzybków możecie wygrać w dzisiejszym konkursie. A na czym on będzie polegał? Troszeczkę inny niż poprzednie, bo dzisiaj piszecie pod tym filmem komentarz e, związany z Shakesem, jakaś rymowanka śmieszna i komentarz, który uzbiera najwięcej lajków, wygrywa. Tak więc nie będziemy sobie robić losowania. Teraz, e, że tak powiem, wy decydujecie, kto zwycięży ten pierwszy kodzik na dwieście pięćdziesiąt grzybków. Bez żadnego losowania, tylko wasza główka, wasza wyobraźnia się tutaj liczy. No nie wiem, e, przykład, żeby wam pomóc, e, jakiegoś śmiesznego, mm, związanego z Shake'iem. E, Ence Pence, berserk nasrał mi na ręce. <laughs> może, może coś takiego. I tak więc mam nadzieję, że weźmiecie w nim udział. Trzym, trzymam kciuki. E, będzie na pewno fajnie e, czytać wasze komentarze. Oczywiście może wybierzemy sobie, e, może, może tak, ogłosimy sobie zwycięzcę na live. Przejdźmy sobie tutaj teraz, co oni dodali. Dzisiaj taki szybki odcineczek w lochach. Mm. Jak widzicie, ja już mam kluczyk, wydropiłem sobie z kopalni i to jest jakiś Tomciopaluch. Kluczyk Tomciopaluch. I zobaczcie sobie, dom strachu. Brr, boję się, powiem wam, że się boję teraz to kliknąć, kurczę. Sztućcowa głowa, sztućcowa głowa. Nowoczesna interpretacja ideału piękna. Jak ci się nie podoba, to dostaniesz w papę. To nieźle. Co to jest? Obrażenie od zimna. I jest to mag. Pierwsza walka. Mm.
Sporo H P ma. Ale pięknie Ajgowski oczywiście zamyka. Bardzo ładnie. Co to jest znowu? Sztućcowa głowa? Nie. Nie zweryfik... Nie, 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 eksperymentu. Zobaczcie, tutaj trochę rogów, trochę wariata, trochę Hulka Hogana. Prawdziwym potworem jest człowiek, który go stworzył, ale na szczęście z nim akurat nie musisz walczyć. I to jest wojownik, moi drodzy. Mam nadzieję, że... Nie, no powinienem sobie z nim poradzić. Zobaczmy sobie, przyspieszymy. piętnaście, siedem, nie, no na pewno go. Pięknie, pięknie, pięknie. Elegancko. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i bądźcie na bieżąco z moimi filmikami e, i bierzcie udział w dzisiejszym konkursiku. Dracula! Dla niego jesteś tylko chodzącym workiem krwi. No dobra. Walimy go na łeb, walimy go na łeb, moi drodzy, ale bardzo... Co to w ogóle? O kurczaki. O kurczaki. No widzę, że muszę się przebrać. Ale powiem wam, mało expa daje, nie? Mało expa, dwadzieścia dziewięć i pół miliona. Powiem wam, że lipa. No i to, co wypada, to też jest tragedia ogólnie, nie? Dobra, Tom Strachu. Mistrz telefonicznych żartów. O, ten z krzyku <laughs> ze Screama, wariat. Dobra, zobaczymy sobie raz. I od razu zamykamy, moi drodzy. Jaki piękny, kurczę, dzisiaj run robimy. I już mamy pięć na dziesięć. Chcą się tylko pobawić. Sympatyczne bliźniaczki. Mamy zwiadowcę i obrażenia od zimna. A teraz musimy użyć grzybu. Jest elegancko. No nie mów, bardzo słabo leci. Powiem wam, że naprawdę lipa. Miły klaun z kanału Ajgowskiego. Tak, tak, tak. Widzicie? Oni nawet tutaj przygotowali dla mnie e, wroga. I dobra, daję ci balonik, a ty chwytasz go z niecierpliwością. A ja daję wam grzybki do wygrania. Pamiętajcie, bierzcie udział w konkursiku. Strasznie jestem ciekawy, jakie, jakie rymy wymyślicie. E, myślę, że myślę, że go strzelimy, kurczaki. I jeszcze raz. Uuu, maguś. Maguś. Mm, no dobra, jeszcze dwa razy próbujemy. Raz i ostatni. Nie, kurde. Dobra, musimy, wiecie co, ale to w następnym odcineczku, bo mówię, dzisiaj tylko ogłosiliśmy sobie konkursik na fenomenalne, fantastyczne oczywiście dwieście pięćdziesiąt grzybków. Mam nadzieję, że będzie fajna, mm, fajna aktywność pod tym filmikiem, a tak w skrócie powiem Wam jeszcze taki przedwstęp do następnego odcineczka, czyli tak, co tutaj dzisiaj zrobiliśmy, oczywiście Mumifar, tak więc jeżeli ktoś go nie ma, dzisiaj on oczywiście wypada w Czarnolesie. My zdobyliśmy sobie jeszcze dzisiaj Hipmana. I co tutaj jeszcze zdobyliśmy? Chyba już, no właśnie, chyba już nic, jeżeli chodzi o tych o naszych wariatów pupili. A jeszcze sobie walniemy, może ten maguś chociaż padnie. Memento Mori. Kurde.
Powiem Wam, naprawdę fajnie zrobili tą aktualizację. Bardzo mi się ona podoba. I Halloween też fajnie wygląda. Zobaczcie sobie tak. W karczmie tutaj jest jakaś pani, która podaje nam browary. Tutaj jest jakiś dynio, dyniogłowy, krąg ciemności nawet jest. Tu jakieś pajęczynki, tutaj oczywiście dynie. Ten jest przebrany za wampira, tak więc tak, w karczmie bardzo fajnie to wygląda. Mm, dalej mamy w twierdzy też tak bardzo mrocznie. Normalnie mówię, ty, rano jak wszedłem, nie, mówię, ty, co się dzieje, nie, mgła jest. Wychodzę na dwór, patrzę, mgła, nie. No coś się pokićkało. I oczywiście pan grzybiarz dzisiaj był <laughs> odwiedzony, bo osiołek daje nam e, dzisiaj bonusiki, tak więc ktoś jak e, chciał sobie dokupić grzyby, tak więc polecam, bo teraz macie ich sporo więcej. No taka fajna okazja, tak, żeby sobie te grzybki dokupić. Dobra, jeszcze sobie tutaj atakujemy parę razy. Powiem Wam, że kwestia przyzwyczajenia, tak? Jeżeli chodzi o te lożki, to jest kwestia przyzwyczajenia. Ja coraz bardziej, e, że tak powiem, im dłużej gram, tym bardziej mi się to podoba. Już nawet tak nie drażni mnie ta, ten podzielony ekran, który właśnie na live'ie, tak? Na live'ie o tym wspominałem. Tak więc myślę, że kwestia dobrego przyzwyczajenia, ale tak jak mówię, mega poradnik dla początkujących. Taka podręczna Wikipedia. Zobaczcie, jak ładnie, chyba pierwszy raz tak mam, nie? Kurde, zobaczcie, wszystko mi siada, wszystko mi siada. Kurczę, normalnie, ale to jakieś plichy mi cały czas daje. Jakieś pliszki, jakieś pliszki, nie? E, czyli tak, w lożkach strefa światła macie i tutaj możecie sobie wydropić. Gdzie to było? Nie, nie, nie. E, gdzie to było? Gdzie to było? Kurde, zgubiłem to, wariaty. Zgubiłem to. Ej. Ej, gdzie to było? Gdzie to było? Jest tutaj. Czternasty dom strachu. Zobaczcie, tak wygląda dom strachu. E, sześć na dziesięć. Myślę, że w następnym odcineczku sobie już go całkowicie zamkniemy do końca. Dzisiaj zatrzymaliśmy się na panu miłym klaunie. Akurat przygotowałem się chyba pod to, wiedziałem, na kim stanę. Tak więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Bądźcie na bieżąco. Przypominam jeszcze tak pokrótce nasz konkursik na dwieście pięćdziesiąt grzybów. Piszcie w komentarzu jakąś śmieszną rymowankę związaną z Shakesem, a wygrywa osoba, która będzie miała najwięcej łapek w górę pod swoim komentarzem. I co? Tak jak mówiłem, dzisiaj bardzo króciutki odcinek, bo chciałem to ogłosić, a ogłoszenie wyników robimy już w niedzielę, tak więc dużo czasu nie macie. Tak więc jeszcze raz zachęcam, dzięki wielkie, że byliście dzisiaj ze mną. I co? Piona, siemaneczko i do następnego ludziska.